Ech. Witam, ja jestem David. Nie wiem, co będę robił na tym kanale. Czy będę robił vlogi, czy będę jakieś gry nagrywał. Jeszcze nie wiem. Jest ogólnie tak zimno, tak śnieżnie, jest godzina koło 18. Wyszłem, coś takiego mnie. I no nieważne, no po prostu wyszłem i jest git. Jest tak ciemno, widać nawet księżyc, patrzcie. O, nie wiem, czy wy to będziecie widzieli, ale no nieważne. Sobie mogę nawet światło włączyć. O. Włączę sobie, patrzcie, światło. O, widać lepsze oświetlenie, dobra. Dobra, w sumie to po co takie światło, ale trochę się światło. Nie wiem, co będziemy dzisiaj, co będziemy, to takie sobie nagram sobie takiego, <laughs> że idę sobie od czegoś tam. W klatce siedziałem z kolegą. Nieważne zresztą. Ja się będę już z wami żegnał i więc cześć.